Instytut Urody Sensitive oferuje wyspecjalizowane zabiegi na twarz i ciało wykonywane w oparciu o najnowsze technologie. Są to terapie przeciwzmarszczkowe, odmładzające, ujędrniające, odchudzające, przeciwdziałające celulitowi i rozstępom. W ofercie znajdziemy też szereg zabiegów nawilżających, poprawiających koloryt skóry i jej kondycję. Tajemnicą skutecznych terapii kosmetycznych jest kompleksowość zabiegów, zapewniających dbałość o głębokie warstwy podskórne i dających długotrwałe efekty. Nowością w instytucie są urządzenie do bioaktywnej termostymulacji Body Therm marki Sorisa, mezoterapia bezigłowa PSP Sorisa, mikrodermabrazja diamentowa Diamond Lift. Prawdziwym hitem Instytutu Urody Sensitive jest oksybrazja tlenowa Hydroxy z czystym tlenem i solą fizjologiczną. Instytut oferuje też zabiegi złuszczania kwasami, szeroką gamę masaży, zabiegi na ciało z wykorzystaniem elektrosauny, a także manicure i pedicure hybrydowy Alessandro.